Iden. Może być ciekawie. Dobra. Mamy klucz. O, no to idziemy tego. Idziemy do biblioteki, żeby tam był, nie wiem, Book of Revs byłoby fajnie. Mm, to na pewno. Jest Book of Revs, ale potrzebuję do niego kolejny klucz. No to tak właśnie zrobię. Idę znaleźć kolejny klucz. I nie dość, że będę miał Book of Revs, to jeszcze będę miał Bookworma. No i jest mój kolejny klucz. No i bomba. Dobra, teraz tylko tam mądrze jakoś wejść, bo czekam aż one... Dobra, i nie, nie było innej opcji jak nie dostać. Jeżeli była, to macie seeda. Droga wolna, można pokazać. Będę wdzięczny. Dobra, dawaj Book of Revsa i Bookworma. Aż, aż się, aż się chce grać. Aż się zachciało z powrotem grać w tą grę. Przed chwilą miałem tak dobrego runa na gridzie. Dostałem D dwadzieścia na sam start, no to oczywiście go zbreakowałem. No i już byłem tak godzinę gdzieś i nagle Isaac mi się skraszował. No i progres mi się usunął do... <laughs> No pięćdziesiąt dwie minuty w dupę, nie? Już po prostu nie chciałem grać tego runa, bo... No zapadłem się pod ziemię dosłownie. Równo tego. Cofnęło mnie do równo momentów, przed którym zacząłem breakować i nie było to ani trochę miłe. Szansy na deala w sumie i tak bym nie stracił, jakbym teraz tu nie zagrał. W sensie, no nie walczył z tym bossem, no ale lepszy ryc niż nic. Itemek dodatkowy, bo te, tego treasure rooma jeszcze nie znalazłem. Uuu, mister Dolly. Dobra. I jeszcze fajnie rzucił serduszkami plus większy tier rate'ik. No już ten Polyphemus zaczyna szybko strzelać. Dobra, i co jest z tym treasure room? No dobra, mogło być lepiej, nie ukrywam. O, tu może wypłacić. I zostałem oskamowany na wszystkie możliwe strony świata po prostu w tym momencie. Gorzej być się chyba nie mogło z tymi skrzynkami. Dobra. Trzeba znaleźć jakiś kolejny taki fajny itemek, jak Poli. I wtedy do synergii to wleci ładnie. No i będzie, będzie można grać. Kamień z X-em. Kolejny kamień z X-em bez Soul Hearta. Świetnie. O, Purity. Mm, no, no oczywiście, że wezmę. Dobra, no to teraz bosik. To na pewno będzie szybciej jak tamten. <laughs> Patrząc na, ten, na te tearsy. No, jak ty miałeś Pestilence, no w ogóle nie masz ze mną szans, ziomek. Sobie możesz próbować co chcesz. Angel Roomik. Dawaj. Dobra, Guardian Angel. No i tutaj też tego Angela bym wybuchł. Z przyjemnością na Kipisa. Nie ukrywam. Ojej, a i leżysz, kolego. Haha. Dobra. Jest większa szansa na Angel Rooma i można lecieć dalej. Pokaż, kotku, co masz w środku. No, podoba mi się. U, to wezmę ze sobą z przyjemnością do jakiegoś Angel Rooma w przyszłości. Z dużą przyjemnością wręcz. Mm, dobra, no to można już iść w sumie z tego pięterka. Może na hasza zdążę. Jak będzie dobry build, to pójdę z przyjemnością.
Lil, o, Lil Gurdy. No moje Tearsy, no nie. Czemu ja dobrze gram, a jak jest boss, to nagle i mnie nie ma. Nie, wiesz, nie, wiesz co, panie Devil Room? Ja panu z całego serca podziękuję. Nie trzeba, dzięki, elo. Dobra, teraz, teraz, teraz co bym chciał? Z Treasure Rooma. No oczywiście, nie wiem, Spoonbender, o, Homing byłby fajny. Ale to nie jest koncert życzeń, więc zobaczymy, co będę miał. Nie ma mowy, że wezmę Librę. <laughs> Nie ma mowy, że wezmę Librę. Nie przy takim buildzie. <laughs> Nie. Nie przy takiej ilości damage'a. Podziękuję. Gorąco żegnam ozięble. Wojna. No to wojna. Dobra, leżysz, dawaj Angel Rooma. No. Już mam trzy balls, Ball of Bandages? Jezus. Ja bym miał to zrolować w ogóle. Co to jest? trzydzieści trzy damage'a. Czaszka z X-em. Na bestię nawet nie zamierzam iść z tym, co mam. Jest to po prostu za dobry run, żeby go marnować na jakąś bestię śmieszną. Oj, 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 kolego. Skaczo skacząca gruba. Jest i Treasure Room. Dobra, wezmę Lodestone'a z przyjemnością w sumie. Magnetizing Tearsy. Bandage Girl. Chyba nie zrobiłem nigdy całej Bandage Girl, więc fajnie byłoby dostać jeszcze jednego ch- tego, który daje mi Ball of Bandages, a nie Cube of Meata. Matko, przyszedłem zniknąć cię z uniwersum. O, le... Miałem iść na Izaka. Dobra, może tym razem oddasz. Nie wierzę w was nigdy więcej. Chociaż, chociaż Binky, Tears Up. Chociaż, chociaż. Pokaż to ile. Dobra, dwa Tears Up. Mam, mam już dwa zero na Tears Upie, więc mogło być gorzej. Nie będę ukrywał, nie? Przynajmniej sobie Book of Revsów, of Revs troszkę naładowałem. Zaraz mam full healtha, więc nie mam na co narzekać, jak tak patrzę na to. Mm-hmm. Widow. Nienawidzę pająków w tej grze, to jest najgorszy przeciwnik. Pająki są po prostu do rozwalenia w tej gierce. Okej. Aha, nie mam pojęcia, jak działają ci przeciwnicy, nie wiem, co mnie nawet uderzyło. Właśnie zauważyłem, że mam pięćdziesiąt damage'a. Bardzo mi się to podoba, muszę powiedzieć. Boss, boss, o, halo boss. Jest i boss. Dobra. Jest! Daj mi ball, daj mi ball of bandages. Daj mi ball of bandages. Daj mi ball of bandages. Ty śmieciu! Żegnam ozięble. Elo. O Jezus. Zaraz dostanę Brimstone'em pewnie przez cały pokój. O, jednak nie. Głupi to jednak ma czasami szczęście. E, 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 spokojnie. Dobra. Oj, na was muszę uważać. Wy jesteście popierdzieleni. Wy, strzela, wy strzelacie nawet nie wiem czym. Oj, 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 nie chciałem tej kupy niszczyć. Spokojnie, koledzy. No naprawdę, w os... Nie wiem, dobra. Gin tym sercem. Gin, nie masz szans. Po prostu nie masz, kolega, szans. Giniesz tym sercem teraz. Dobra. Dobra. Aha, no tak, hasz. No tak, dlatego mi siedem kluczy było potrzebnych. Gdzieś tak z tyłu głowy je miałem. Dobra, to na początek wejdę tu. Okej. Potem wejdę tu. O, Okej. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Jest i klucz. Fajnie. Tam dostałem. Ej, o, crawl space. Bardzo możliwe. Tutaj jakbym walnął. No, to już nawet kamieni nie muszę niszczyć, żeby się tu dostać. Pop. Okej. Może być bardzo ciekawe. To tego, no z takimi tearsami, no. Niby. Dobra, i do sklepu. No, biorę. Ech, Monsieur Hash. Guten Morgen. Czas umrzeć, panie Hash. Dobra. Pierwsza faza leży. Ona chyba miała więcej y, tarczy, jak dobrze pamiętam. Druga chyba mi się jednak wydaje teraz, że ma więcej tarczy. Ale to nie zmienia faktu, że mam broken builda, więc dużo on sobie i tak tutaj nie zrobi tym hashem. I po prostu będzie dostawał. Tak czy siak. Teraz jest po prostu potrzebne skupienie się i głupie niedostawanie od niego. Wtedy będzie na pewno ciekawiej, jak jest. W sensie, no, już jest ciekawie, ale mówię, fajnie byłoby jednak od niego nie dostawać. Ciekawe, czy zabił go kiedyś ktoś na base damage'u. Już w sumie pewnie tak, patrząc na to, co ludzie robią w tej grze. To mają, niektórzy po prostu mają na nią za dużo czasu, moim zdaniem. Mhm. Możesz już przestać dawać tyle tych much? Byłbym kolego wdzięczny. Dobra. Weź już przestań tymi muchami spamić. Zaraz masz pół H P. O, będziesz właśnie robił swój głupi atak Continuum, którego <laughs> Lodestone znegował kompletnie. Co jest? Dobra, chłopie. Ty już szans nie masz. Okej, żartowałem. Żartowałem. Okej, jednak nie żartowałem. Yy, żartowałem jednak. Przestań z tym atakiem Continuum, bo ja zawsze od niego dostaję. Uspokój się. O, okej, było blisko. Było blisko, żeby dostać. Ale Loads... Loads... Ała, no nie. Lodestone mi dupę kierował. Dobra, przez większość walki miałem tam czterdzieści coś damage'a. Na dwudziestu też go na spokojnie zabiję. Nie ma co się stresować. Naprawdę. Póki nie zacznie z tym swoim atakiem, właśnie o tym chciałem mówić, to jestem raczej na spokojnie. Z wygraną. Dobra. Na spokojnie. Na spokojnie. Bardzo spokojnie. Nie, nie, jestem za wolny. Ja nie mogę tego, temu uciec, no. Uspokój się. Hash. Dobra, dobra, maloła, maloła, maloła. Nie, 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 nie. Dobrze! Jest! Nie miałem Eden's Blessing. A to tak się odblokowuje Eden's Blessing, bo tak widziałem u każdego to. O, dobra, do góry. Do góry, zdecydowanie do góry. Bez żadnego namysłu do góry idziemy. Kolejne perfum, w sumie tego perfum nawet nie muszę używać, bo te itemy to jakieś takie złe nie są, żebym ja ich nie brał. A Angel Rooma już od jakiegoś czasu nie miałem. Tu mam w ogóle zero procent na Angel Rooma. Serio? Okej, to jest akurat głupie. Mhm. O Jezus. O je... No jak ja miałem... Ale jak ja miałem tu... Jak mam tu nie umrzeć? Jak ja tam dostać nie miałem? Ja pójdę sobie chociaż jednego Soul Hearta ogarnąć na walkę z Isaaciem. Co się stało z moim damage'em? Ja mam Crown of Light przecież. Ja miałem wtedy damage z Purity, że on był taki wysoki? Możliwe. Coś mi damage neguje? No Crown of Light się jakby... A bo ja muszę mieć full H P, no tak, na czerwonym. Dobra. I dawaj to.
Dawaj. O właśnie. Zapominam czasami, jak te przedmioty działają. I umierasz. Dobra, i teraz można iść na Isaaca. No jak ja miałem w tamtym pokoju po prostu nie dostać. Isaac! Gu, Guten Mor... Jeżeli umrę, to się sobie samemu nie zdziwię. Jestem pepegą w tą grę, nie potrafię grać. Oj! Nie, dobra, widziałem jakieś białe światło pod sobą, myślałem, że zaraz tego będzie we mnie strzelał. Nie wiem, zawsze, ca całe życie staję w rogu, nigdy nie dostałem. Jak widzę inni youtuberzy, że stają w rogu, to oni jakoś dostają. Ja nie mam pojęcia, jak oni to robią. Nie było tematu. Powiedział, po czym dostał, nie? Żadna nowość w sumie. The Binding of Isaac. Kochana gra. Przestań tym spamić, proszę. Dobra. No, nie spam już tym. Dziękuję. Chryste panie. Co odblokowałem? Blank card. Oki, nie, nie. Manikos Power. To wezmę. Czemu tańczę? No jak <laughs> na mnie to już ten wafer po prostu jest świetny. Wafer jest po prostu świetny. Patrząc na to, że to ja go dostałem. A ja głupio dostaję damage. I niepotrzebnie przede wszystkim. Dobra. Dobra. Stars tu na... No dobra. Nie ma ani jednego pewnie, ani drugiego, więc właśnie z tym mogłem się liczyć. Dobra. O! No to mnie przeteleportowało w sumie na walkę z bossem. Dobra. Zabijmy to Blue Baby, miejmy je z głowy. Zapominam, że wy na starcie bardzo lubicie przecież... No nie, mój... <laughs> No zresztą. Jeżeli ja na Mega Szatanie od razu stracę tego Crown of Lighta i staty z Purity, to się po prostu zawiodę. Już nic nie mogę innego powiedzieć, po prostu się zawiodę w sobie samym. Dobra, ale Blue Baby jest łatwiejsze od Isaaca. Okej. Mysterious Paper, z tego co na achievemencie widzę. No to Mysterious Paper. Fajnie. To trzeba z tym, co mogę. Na Mega Szatana iść, dobra. No spokojnie. Już nie jestem spokojny. Już straciłem całą moją spokojność, jaką miałem. No właśnie. Skąd ja wiedziałem, że tak będzie? Skąd ja to wiedziałem, że głupio umrę? No było po prostu oczywiste. To było, moi drodzy, oczywiste. Okej. Odsuń się ode mnie. Ale mi ciarki przeszły. O Boże. Stresuję się. Uuu, kolego, spokojnie. W sumie homing bombsy. Przydałybyście się, a nie. Okej. Nie, nie, nie. Okej, nie mam pojęcia, jakim cudem nie dostałem. No spokojnie. Nie mam, nie wiem, nie wiem od czego dostaję. No nie. Gdybym jeszcze wiedział, od czego dostaję, to byłoby fajnie. Sobie ze mnie żartujesz? Respisz i jeszcze atakujesz? Dobra. Nie? Giń. Tak, teraz ciemna wersja Gabriela. Zapominam o niej. Zapominam o ciemnej wersji Gabriela. I teraz już tylko jesteś ty i ja. Do końca gierki. Ty i ja. Nikt poza nami. Uuu, To ty możesz jeszcze coś respić?
Zazwyczaj tak szybko cię zabijają, że nie wiedziałem, że tu jeszcze coś respisz. O! Dobra, pierwsza faza jest. Jest pierwsza faza. Okej, Lodestone. Lodestone ratuje życie jak zawsze. Uważaj na ten ogień, kolego. Lodestone? Lodestone? Lo nie trafił, nie trafił, nie, nie trafił. Jak to minąć? Jak to minąć? Ja nie mam pojęcia, ile ja razy walczyłem z Mega Szatanem, ale to może być mój trzeci. Bardzo możliwe, że tak też jest. Okej. To było ciekawe. Ej, zapomniałem, że ja dalej mam bomby. Gryź te bomby, kolego. Gryź te bomby. Okej, zmarnowałem tam te dwie bomby, ale teraz on już leży. Chyba. Tak, dobra, jest, mamy Mega Szatana. Jest! O! No dobra, no dobra, no dobra. Ale nie wydaje mi się, że jestem w stanie zabić Delirium, chociaż nie myślałem, że nie jestem w stanie zabić Hasza i Mega Szatana, więc raczej Delirium może też zabija. Jak głupio nie będę serc tracił. Dobra. I nie, na pewno nie wejdę w Delirium jako w pierwsze. Nie pozwolę na to po prostu. Bo to byłoby jeden z gorszych ruchów, ruchów, które mógłbym zrobić. W sumie to możesz mi dawać jeszcze więcej basement, basementów. Też będzie fajnie. Bo to akurat tutaj to są ci przeciwnicy bardziej łatwiej, łatwi jak trudni. Bomby, bomby mi się w sumie skończyły po tej walce z Mega Szatanem, więc też by się ich przydało troszkę tutaj. Chociaż nie wiem, czy udałoby mi się nawet wybombić Delirium, ale i tak by się przydało ich trochę ogarnąć, nie ukrywam. A wydaje mi się, że jakbym nie wziął tego popa, to <laughs> na pewno nie miałbym tego na walce z Mega Szatanem takiego wyjścia, jakie miałem. Pewnie bym tam umarł, albo nawet bym tam nie doszedł. Pop też tutaj dobrą rolę odgrywa. Nie powiem, że nie. Na spokojnie. Na spokojnie. O! O, no dobra. Raz, dwa i boss. To może być Delirium. Kur... Jak mówię, że może być Delirium, to po co tam od razu wchodzę? Jestem taki czasem mądry, jeżeli o to chodzi. No, nawet nie ma go, nawet nie ma co go szarżować, on sam do mnie przyjdzie, dostałem już damage, nie wierzę. Sam, swoimi, sam, swoimi bombami się pewnie rozwaliłem. Żebym tylko nie był telefragowany. Ej, dobra, mam o wiele więcej H P, jak myślałem, że będę. Raczej go zabiję, na spokojnie. Ty tych tearsów to za dużo tutaj chyba respisz, ci powiem, kolego. Więc się nie przyzwyczajaj do takich tu. Yy, nie wiem, jak to nazwać nawet. O, o, o tu, tu, tu nie masz, tu nie masz tarczy, tu nie masz tarczy w tej formie, to się trzeba akurat bić wtedy. W swojej głównej formie ma najmniej tarczy zawsze, trzeba, musicie o tym pamiętać. Zawsze ma najmniej tarczy w głównej formie. Dlaczego was jest dwóch? Przecież nie mam itemka, który mógłby sprawić, że was dwóch będzie. Dlaczego ty mnie spowalniasz? No ty chamie. To jest nie fair. Możesz się teleportować, możesz robić wszystko, jeszcze mnie spowalniasz. Co ja ci takiego w życiu zrobiłem? No i po co zmieniasz ten pokój? Tak fajnie było.
W tym The Chest roomie. No w sumie to wygląda jak The Chest. Fajnie. Co jest? Ty jesteś popierdzielony tym Baby Plumem. Dobra, uspokój się, kolego, ja cię zabić muszę. To nie może być od na odwrót. Weź ty zwolnij z ruchami. A nie, nawet nie prób... No nie. To jest, jak on jest Baby Plumem. Dlaczego on jest taki szybki? Bardzo niefajnie. Matkę się zmieniła, bo on jest ogólnie jakiś czerwony czasami. Monstro. On już... A, bo on już ma mniej H P, no to mu odpierdziela, zapominam o tym. Ale przynajmniej mam to latanie, to nie muszę uważać na ten zielony creep pozostawiony przez bossów. Mm-hmm. Dobra, no spokojnie. Czego ja się tak bałem? No, no w sumie, bo teraz to ja się boję chyba tylko i wyłącznie Baby Pluma jako Delirium. E, nie, Delirium jako Baby Pluma. Ale tak ogólnie to jest spokój. Mm-hmm. Kolego, kolego. Nie żyjesz. No, giń. Już nawet... A, bo ty tam masz jeszcze... Dobra, już nie masz H P. Już nawet się nie ruszam. Łatwo z tobą. Bandage Girl zrobiła całą robotę. Dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się to spodobało, no to <laughs> zapraszam was do następnego odcinka, kiedykolwiek go wrzucę. Siema.